Witam, chciałbym pokazać swoją kolekcję filmów z serii Złota Kolekcja i Srebrna Kolekcja i filmy z kolekcji Q D V D w plastikowych pudełkach. Tak więc zaczynamy. Pierwszy z nich to jest Love Story. O, to tak będzie dobrze. Następny będzie Sposób na blondynkę. Coś takiego. O, tak będzie lepiej. Następny to będzie Bad Boys druga część. Następny Lepiej być nie może, Jack Nicholson. Następny Podejrzani, coś takiego. Następny Kiedy Harry poznał Sally. Następny Siedmiu Wspaniałych. Następny Fargo. Następny Waleczne Serce. O, coś takiego. Następny Pojutrze. Transformers. Szkoła Uwodzenia. Pijany Mistrz z Jackie Chanem oczywiście. Krwawy Sport. O, coś takiego. Nietykalni. Tutaj jest oddział specjalny SWAT. O, tak będzie lepiej. Następny Droga do szczęścia. Następny Grease.
Następny Polowanie na Czerwony Październik. Star Trek. Stan Zagrożenia. Oczywiście Wściekły Byk. Rozgrywka z Robertem De Niro. Podziemny Krąg. Teraz Easy Rider. Następny Piękny Umysł. O, coś takiego. I jeszcze Ja Robot. I jeszcze jutro przyjdzie do mnie z tej serii siedem lat w Tybecie z Brad Pittem. A teraz będzie srebrna kolekcja. Zaczynamy. Pierwszy z nich to jest World Trade Center z Nicolasem. Coś takiego. Następny dwadzieścia jeden z Kevinem Spacey. O, tak. Następny Wilk z Michelle Pfeiffer i Jackiem Nicholsonem. O. Następny znowu z Michelle Pfeiffer, Głębia Oceanu. Teraz z Julią Roberts, Mamuśka. Następny z Denzelem, Szalona Odwaga i z Meg Ryan. O. Następne Diamentowa Afera. Następny film Dzień Zagłady. Następny Hudson Hawk z Bruce'em Willisem. O. Następny z Tom Hanksem Big, czyli Duży. O. Następny, uwielbiam ten film, Tajna Broń z John Travoltą i z Christianem Slaterem.
Zakładnik z Tom Cruise'em. Następne Vanilla Sky z Tom Cruise'em znowu. Dalej z Tom Cruise'em Firma, też super film. O. Wojna Państwa Rose, też super film. Dalej Bez granic z Angeliną Jolie. Później Ucieczka z Los Angeles. Następny to jest srebrna bajeczna już kolekcja, ale to samo, tylko że bardziej dla młodzieży. Eni, coś takiego. Zoom, Akademia Superbohaterów. Następny Eragon. Następny Eddie Murphy, Wyobraź sobie. I następny też z Eddie Murphy, Mów mi Dave. Jeszcze parę sztuk też będzie w tygodniu, jak się nie mylę, to będzie Satu, Satura, taki przygodowy z tej serii. I teraz pokażę kolekcja Q D V D w plastikowych pudełkach tylko na razie kolekcjonuję. Tak więc zaczynamy. Producenci na Q D V D. Super film. O, tak muszę ustawić, jest dobrze. Następny Orka. Jest, o tak, jest super. Następny będzie Air America z Melem Gibsonem. O, tak. Ciężko ustawić, ale już jest dobrze chyba. Teraz Mickey Rourke, Johnny Przystojniak. Coś takiego.
Następny Fantas-, Fantastyczne przygody Billa i Teda, też super film. Następny Charles Bronson i Konie Valdeza na Q D V D. Następny o super klasyka Oko za oko z Chuckiem Nor-, Norrisem. Następny Gene Hackman i Niewiarygodny świadek, coś takiego. Teraz będzie Obfitość z Meryl Streep i Sam Neill, jak się nie mylę. Dalej przesunę trochę, będzie Nieśmiertelny z Christopherem Lambertem oczywiście, pierwsza część na Q D V D. Później będzie Trzy dni Kondora z Robertem Redfordem, super film, też polecam. Maksymalne przyspieszenie z Emilio Estevezem, też super film. Sid i Nancy, coś takiego. Teraz The Doors z Valem Kilmerem, też super film. Następny widzę ze świętej pamięci Donaldem Sutherlandem Grzeszni chłopcy. Dalej, o, też super film, taki nieznany, ale mi się podobał, Margines życia, też na Q D V D oczywiście. Następny mamy Arnolda, Czerwona Sonia, coś takiego. I jeszcze tutaj Żelazny Orzeł, trzecia część. To wszystko na Q D V D. Dalej, o, Rutger Hauer i Autostopowicz, super film. Następny Sycylijczyk z Christopherem Lambertem, oczywiście. Yy, teraz będzie Oko Kota, też fajny horror, taki. Dalej znowu, teraz będzie Stallone i Na krawędzi, o, coś takiego. Teraz będzie trylogia na Q D V D Rambo, tak, damy jeden.
Dwa i trzy, tak żeby było, że, że mam. Następne Zbrodnia Serca na Q D V D. Następne Marlon Brando widzę i Koszmary. Horror. O, uwielbiany przeze mnie film Ochotnicy. John Candy i Tom Hanks, super film. Następny przygodowy Wyspa Piratów jest. I dalej jest horror. No, mogę powiedzieć, że nawet był dobry. M- Mgła. O, dobry dramat Pod czułą kontrolą. Super też film. Tutaj widzę, że tu będzie dwadzieścia cztery godziny na Q D V D. I dalej jest Dustin Hoffman Absolwent. O, tu jedna jest parodia z Leslie Nielsenem Egzorcysta dwa i pół. O, tak jest dobrze. O, jest i klasyk Serpico z Alem Pacino, też super film. O, to teraz Lou Diamond Phillips. Phillips Mroczny Wicher, też nawet spoko film. Teraz Obserwatorzy z Corey Haimem. Uwielbiam ten film, naprawdę. Na kasecie, na kasetach V H S już to oglądałem, a teraz jest na Q D V D, też super film. I teraz z Burtem Reynoldsem Ktoś tu kręci. Taki sobie film, mogę powiedzieć. Dalej, o, Michael Douglas teraz będzie. Duch i Mrok. Następny będzie, widzę, Richard Gere i Cotton Club. Też fajny film. Dalej Jack Nicholson. Porozmawiajmy o kobietach. To była zamiana y, ze znajomym z internetu. O, Steve, Steve Martin i historia z Los Angeles, super film.
Alfred Hitchcock i Szantaż. No, bo nawet dobry film. Widzę dalej Robert De Niro i Harry Angel, też spoko film, jak ktoś lubi takie filmy. Oczywiście Uniwersalny Żołnierz, jedynka, super film. Dalej Ucieczka z Nowego Jorku z Kurtem Russellem oczywiście. Gwiezdne Wrota, oczywiście też z Kurtem Russellem, super film. O, teraz nawet fajny horror Shocker. Cebulowe Pole z Jamesem Woodsem. Film na faktach, naprawdę spoko. Zemsta po latach. Też nawet spoko. I Nagi Instynkt. Nagi Instynkt. Coś takiego jeszcze na Q D V D. I jeszcze mam na Q D V D w takim no pakiecie, ale pokażę. Tak, o, tu jest jeden taki pakiet no, na Q D V. To jest pakiet z Arnoldem Schwarzeneggerem i jest tutaj tak. Pamięć absolutna, jak to się robi w Chicago, Czerwona Gorączka i Terminator dwa, Dzień Sądu, wszystko na Q D V D. I jeszcze jeden, już za chwilę pokażę. I jeszcze taki pakiet też filmów na Q D V D, to jest Martwe Zło, Czerwony Smok, Nagi Instynkt i Delikatessen. To są wszystko moje na Q D V D. Dalej zbieram, kolekcjonuję filmy z tych serii. Jak coś się uda, to jeszcze pokażę. Następny filmik będą z resztoma filmami. Chciałbym pokazać filmy z Eastwoodem, jakie mam, z Eddie Murphym, może z Jackie Chanem, tak więc zobaczymy to wkrótce. Wielkie dzięki.